Fazisi. Możliwość popłynięcia w rejs na tym jachcie stała się wyzwaniem dla bolesławieckich żeglarzy. Takie okazje każą im gnać po kilkaset kilometrów przez Polskę, by dotrzeć do portu, w którym jest ta keja, a przy niej ten jacht. Fazisi. Jacht zbudowano w 1989 roku przez Rosjan specjalnie na regaty White Bread, które obecnie noszą nazwę Volvo Ocean Race. Te wokółziemskie regaty są eliminacją do najbardziej prestiżowych światowych regat America's Cup. Jacht zbudowano w Gruzji według wskazówek późniejszego jego kapitana. Ten obiecał, że wygra regaty, jeśli będzie miał jacht, jaki sobie wymarzył. Kadłub zbudowano z super wytrzymałych i lekkich kompozytów metalowych. W resztę części, urządzeń i oprzyrządowania wyposażono go w Anglii. Jacht miał klasę regatową Maxi i w tamtym czasie był jednym z najnowocześniejszych w świecie.
Prawdopodobnie materiały same na kadłub kosztowały około 2 milionów dolarów. Zbudowali kadłub w Gruzji. Zamierzeniem konstruktorów było to, żeby nadać mu nazwę Fazisi. Jest to legendarna rzeka mityczna, nad którą wyruszał Jazon w poszukiwaniu Złotego Runa. Czyli mniej więcej był ten sam cel Jazona, co Rosjan. Szukali Złotego Runa i nie znalazł Jazon i nie znaleźli i Rosjanie. Przegrali regaty. Kapitan popełnił samobójstwo w porcie brazylijskim.
Tym kapitanem był Aleksiej Griszenko z Ukrainy. Mówiono wtedy, że oprócz niepowodzeń w regatach, na ten desperacki czyn wpływ miał też wielki stres, jakiemu był poddany przez rok chaotycznej budowy jachtu w Gruzji i rozłąki z rodziną.
Załoga postanowiła poddać się do niewoli amerykańskiej i sprzedać jacht. I tak się też stało. Oczywiście nabywcą okazał się Polak. <laughs> Cena była niezbyt wysoka, także trafił on w polskie ręce.
Słodka prawda.
I ci Polacy, w sumie było to 6 inwestorów, którzy ten jacht ufundowali Polonii. I stąd wziął się i w Stanach w zasadzie, i stąd trafił do Polski. Jest to chyba druga wizyta w kraju. Prawdopodobnie będzie jeszcze następna. To jest ciekawa jednostka, bo już teraz takiej się nie buduje, po pierwsze, bo obecna klasa Maxi jest zupełnie inna.
Głównie znana jest z tego, że pobiła rekord Guinnessa w przebiegu dobowym. Jest to ilość mil morskich, które jest okręt w stanie przepłynąć w ciągu 24 godzin. I tutaj to była cyfra około 430 mil. Jest to rekord niepobity do dzisiaj przez jachty jednokadłubowe. To jest taka ciekawostka, która powoduje, że może rzucimy kamerą, kupa ludzi chce to zaliczyć. Niestety nie mamy już takiego sprzętu jak dawniej i wyniki są trochę słabsze. Generalnie jacht jest amerykański, właścicielami jest Stowarzyszenie Piana. Jest to stowarzyszenie polskich jachtklubów w USA i w Kanadzie. Są generalnie trzy kluby amerykańskie, dwa kanadyjskie i to jest armator. <clears throat> Skąd się wziął w Polsce? Otóż stąd, że <clears throat> załoga amerykańska przypłynęła na Tall Ship Race. Oczywiście zaczęli płynąć w 2006 roku. W zeszłym roku wzięli udział w tych regatach. Jacht został w kraju, załoga wróciła do USA. Zorganizowaliśmy zimowanie tego jachtu, trochę jako społecznicy, że tak powiem, ogólnie pod egidą Polskiej Fundacji Morskiej ze Świnoujścia. I w ramach tej współpracy teraz organizujemy krótkie rejsy po Bałtyku. I jacht popłynie 14 lipca z powrotem na drugą stronę Atlantyku.
W czasie pobytu w Polsce jachtem opiekuje się Polska Fundacja Morska. Fundacja przygotowuje jacht do podróży powrotnej i w tym czasie organizuje komercyjne rejsy. Dzięki nim możliwe są konieczne remonty i doposażenie Fazisi.
Ja jestem etatowym bosmanem. Łącznie z całą fundacją pracowaliśmy całą zimę nad tym jachtem, żeby był gotowy na podróż do USA. Pod końca kwietnia pływamy w rejsach, czyli generalnie ja pływam. Reszta zajmuje się rozmowami telefonicznymi i załatwianiem wszystkich innych ważnych spraw.
Jestem członkiem jachtklubu Marynarki Wojennej Kotwica, oddział Świnoujście, i pływam tam od dawna, przede wszystkim turystycznie. Natomiast regatowo związany jestem z jachtklubem Cztery Wiatry. I to właśnie ludzie z tego klubu, tacy właśnie jak Grzegorz, jak Marek, zajęli się Fazisi. To oni reprezentujący, bo Marek jest prezesem między innymi właśnie tej fundacji, która zajęła się tym jachtem. No a moi koledzy ściągnęli mnie tutaj również. Z tym klubem właśnie, tak jak mówiłem, związany jestem przede wszystkim z tego powodu, że pływam tam regatowo, startujemy w regatach na jachcie Czardasz, należącym do tego klubu. A to jest klub prywatnych armatorów. Każdy z tych ludzi ma swój jacht. No i tak tu wylądowałem.
No właśnie, jako regatowiec, jak oceniasz tę łódkę, znaczy jako konstrukcję i jej stan obecny na przykład?
Jako konstrukcja jest to bardzo oryginalna łódka. Łódka, która na tamte czasy i tamte technologie była naprawdę świetnej klasy łódką. Tamtej klasy maxi to tak wykonana, bardzo precyzyjnie, bardzo dokładnie. To są kilometry spawów położone i to spawów aluminiowych.
Dzisiaj odkrywamy masę przykładów na to, że myśl konstruktora była bardzo dobra. Natomiast potem różnymi działaniami innymi zostało to zniweczone. Różnych innych kolejnych osób, które coś tam dokonywały. W tej chwili udało się już sporo rzeczy poprawić z powrotem, wrócić do koncepcji pierwotnej. Łódka zaczyna pływać. Oczywiście łódka jest wyeksploatowana. W związku z tym nie można dzisiaj osiągać tych jej słynnych osiągów, które ona robiła kiedyś. Choćby to, o czym Grzegorz wspominał, mamy dla tej łódki, ta łódka ma rekord Guinnessa. Do dzisiaj to jest nie do zrobienia na tej łódce, choćby ze względu na stan techniczny samego takielunku, lin wszystkich. Co możemy, to robimy. W tej chwili przygotowujemy do wymiany baksztagi. Już płyną do nas, no ale zanim je zamontujemy, to jeszcze tydzień, dwa. No i tak się poprawia, wszystko przygotowuje, dlatego żeby ten przelot przez Atlantyk był jednak bezpieczny. Nie można narażać ludzi na wyjście łódką nieprzygotowaną do takiej trasy. Trasa do łatwych nie należy. Oczywiście dla tej łódki to żadna trasa, bo ta łódka bez problemu płynie w każdych warunkach. Nie osiągniemy na niej przy jej stanie technicznym dzisiejszym tych wyników na poziomie 30 knotów, ale dzisiaj pływamy w tej chwili po 10, po 15. Można wyciągnąć więcej. Oczywiście wymaga to zgrania załogi, załogi wyćwiczonej. Jak na każdej łódce regatowej. Wyniki osiąga się dopiero wtedy, kiedy załoga jest o odpowiednim stopniu wytrenowania.
Tyle historii związanej z samym jachtem. Swoją, ale dużo krótszą historię ma też pojawienie się na nim Bolesławian.
Dzięki temu, że jeden z kolegów, którzy byli członkami, czy są członkami honorowymi, jest członkiem honorowym naszego klubu, w tej chwili pełni funkcję w zarządzie klubu, o którym mówię. I dzięki temu, dzięki tym kontaktom możemy korzystać z tego jachtu.
Ten kolega i żeglarz, który współtworzył Bolesławiecki Klub Żeglarski, to Leszek Partyka, znany również kolegom i znajomym jako Figo. Pseudonim jest jednak dużo starszy niż sława portugalskiego piłkarza o tym nazwisku. Figo był kilka miesięcy temu w Bolesławcu i powiedział kolegom o możliwości pływania na Fazisi. Koledzy zatem odnaleźli tą keję, a przy niej ten jacht, choć trwało to jednak kilka bitych godzin. Dla tego jachtu było jednak warto.
Ten sprzęt to jest zupełnie, zupełnie inny świat i nie wszyscy mają okazję, nawet w całej karierze niektórzy żeglarze nie mają takiej okazji wsiąść na tego typu jednostkę i popływać, dlatego uważam, że no mamy to szczęście, że akurat spotkało to Bolesławski Klub Żeglarski, no i będziemy się wspólnie bawić.
A jeszcze rano plan na ten dzień był prosty.
Po zalogowaniu się po czeku będziemy chcieli gdzieś około godziny 16-17 opuścić Świnoujście, główki portu i będziemy się kierować w kierunku Göteborga.
Kilkugodzinne oczekiwanie na powrót jachtu z poprzedniego rejsu uwieńczyło wreszcie pojawienie się Fazisi w kanale portowym.